W sobotę o siedemnastej meczem z Jutrzenką Płock piłkarki ręczne Polonii Kępno rozpoczną nowy sezon na parkietach pierwszej ligi. Zespół bardzo solidnie przepracował okres przygotowawczy pod okiem nowego trenera Macieja Nowickiego. Szkoleniowiec to nie jedyna zmiana w kępińskim klubie na zbliżające się rozgrywki. W zespole doszło do kilku zmian kadrowych. Czego możemy oczekiwać od teamu trenera Nowickiego?
Jesteśmy dobrze przygotowani, sparingi pokazały, że stać nas na, na wiele. Myślę, że o podium spokojnie będziemy mogli walczyć. Na pewno nie będzie łatwo i to już pierwszy mecz na pewno to zweryfikuje i pokaże, że trzeba będzie walczyć, trzeba będzie walczyć o każdy centymetr na boisku i naprawdę mocno się sprzedać na tym boisku, żeby, żeby wywalczyć te dwa punkty. No, liczę na dobry start, że w sobotę po prostu gramy o dwa punkty po pełną pulę.
Także kapitan zespołu Grażyna Cichoń przed inauguracją sezonu jest dobrej myśli.
Na pewno będziemy walczyć o najwyższe cele, czyli o pierwsze miejsce w, pierwsze, w pierwszej lidze. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dużo wzmocnień było w innych zespołach, no w naszym również, no nie jest to żadną tajemnicą, ale inne zespoły też się bardzo mocno wzmocniły i wydaje mi się, że w tym sezonie, w tym roku liga będzie zdecydowanie mocniejsza niż w tamtym roku.
Zdaniem Grażyny Cichoń ważny jest start, odpowiednie wejście w rozgrywki.
No, będziemy się starały zrobić wszystko, żeby wygrać. Na treningach specjalnie się przygotowujemy pod ten zespół, oglądamy mecze z tamtego sezonu, z dwóch, z, z dwóch lat wcześniej, które były. Podglądamy je cały czas, uczymy się ich zagrywek, obronę też pod nie podstawiamy sobie troszkę. Wiemy, że dwie, dwie najmocniejsze zawodniczki z Jutrzenki odeszły do Kościerzyny. No, mamy nadzieję, że ta Jutrzenka jest troszkę słabsza niż w tamtym sezonie, ale na pewno nie będziemy, nie, nie zlekceważymy tego zespołu i będziemy się starały grać mocną obroną, mądrze w ataku i popełniać jak najmniej błędów.
Te mecze sparingowe, zwłaszcza z wyżej notowanymi rywalami, pokazały, że grać w piłkę naprawdę potraficie i, i faktycznie ten sezon może być udany.
No tak, grałyśmy takie dwa sparingi z Piotrkowią, no wiadomo, to jest zespół z Ekstraligi. No pierwszy mecz, no dwa w sumie mecze zagrałyśmy bardzo, bardzo dobrze. Troszkę nawet byłyśmy zdziwione. Tak, taką naszą dobrą postawą, znaczy zdziwione, no, znaczy, no tak można powiedzieć, że jesteśmy zadziwione i zaskoczone, ale jak najbardziej pozytywnie naszą dobrą postawą z tymi zespołami, bo jak grałyśmy na turnieju w Dobrzeniu, zdarzały nam się troszkę słabsze mecze i oby jak najwięcej było tak dobrych jak z Piotrkowem. Może to jest kwestia naszej jakiejś mobilizacji, motywacji. No i no mam nadzieję, że będziemy walczyły i grały jak tutaj jak najlepiej, żeby nie zawieść kibiców i wygrać ten mecz.
Dla ciebie to już będzie chyba czwarty sezon w Polonii Kępno. Myślisz, że najbardziej udany to będzie sezon?
No zobaczymy, inna, inna pozycja, bo teraz y, trener mnie tutaj stawia na środku rozegrania, to jest tak, y, mówimy potocznie, że to jest mózg zespołu. Y, troszkę, no troszkę dla mnie wyzwanie, nowa pozycja, ale no mam nadzieję, że, że sobie poradzę na treningach. Wydaje mi się, że nie jest, nieskromnie powiem, nie jest najgorzej. Także no zobaczymy, zobaczymy, jak to mecz wszystko zweryfikuje. To, to wiadomo, też są emocje, są kibice. Y, człowiek się trochę na pewno mocniej stresuje niż przed sparingami. No ale zobaczymy, no mam nadzieję, że będzie, że będzie jak najlepiej. Będę się starała, żeby ten sezon był w moim wykonaniu jak najlepszy.
Cały zespół z Kępna bardzo liczy na wsparcie swoich kibiców, podkreślał trener Nowicki.
Na pewno zapraszam kibiców. Myślę, że ten pierwszy mecz pokaże, że warto przychodzić, że dziewczyny będą chciały grać właśnie, bo gramy właściwie dla kibiców, nie dla siebie, bo dla siebie to nie byłoby sensu tego robić. Chcemy się tutaj pokazać z jak najlepszej strony. W każdym meczu obiecuję walkę o dwa punkty i że naprawdę będziemy gryźć przysłowiowo parkiet.
W sobotę sezon rozpoczną także pozostałe ekipy w pierwszej lidze. M K S A Z S U M C z Lublin zagra z A Z S-em A W F-em Warszawą, Słupia Słupsk podejmuje dwójkę Profil Nowy Sącz, S M S Z P R Płock zmierzy się z Koroną Handball Kielce, A Z S Łączpol Gdańsk rywalizować będzie ze Spartą Oborniki, a K P R Kobierzyce z U K S-em P C M Kościerzyną.